Leżę skacowany. Nie wiem, ile razy obiecałem sobie, że nie będę pił, ale często mi się to zdarza. Nie mam tego w sobie, aby skończyć na dwóch albo trzech piwach. Jeżeli już piję, to po to, aby się porobić. Kiedyś to był dla mnie taki twardy reset. Teraz to po prostu sposób chyba zabicia czasu i trochę zabicia siebie. <laughs> Tak źle nie jest, nie jestem, nie jestem już autodestruktywny. No, ale picie na pewno nie jest dla mnie dobre i zdrowe. Tak więc pora na zmianę. Pomyślmy, wczoraj nie zjadłem śniadania, byłem przejedzony, zjadłem bardzo dużo obiad i nie zjadłem kolacji. Potem piłem i dzisiaj czuję się bardzo słabo. Znowu nie zjadłem śniadania, jest około dwunastej, ale jeszcze leżę, zamówiłem pizzę, dałem radę tylko zjeść kilka kawałków. I nie jest najlepiej. I tak leżę zeskadowany i myślę sobie, że pora na jakąś zmianę. dwadzieścia siedem lat, w życiu nie zrobiłem za dużo, nigdy nie spełniłem marzeń, a jest coś, co chodzi. Zaliczyłem mrugnięcie. Chodzi? Nie. Chodzi. Dobra, okej. Chodzi mi po głowie. <laughs> Także zobaczcie, sami się przekonacie. No, a ja będę jeszcze leżał.
No i znów się spotkamy. Zwlokłem się z tego łóżka, zwykle bym nie wstawał e, przez cały dzień. Tak teraz źle znoszę kacy przez lata alkoholizmu. No, ale muszę być silniejszy, muszę być znacznie silniejszy na to, co planuję. E, Szczerze mówiąc, tak jak śpiewał Łona, nie jest dobrze, jest źle. Maseczko, gdzie ty mi uciekasz? Dobrze. A, kurczę, błonie wyglądają przepięknie. Te zieloniutko. Wszędzie są mniszki. Piękna pogoda, chmurki. Na niebie chmurki, noszą białe mundurki. Idylicznie po prostu, aż człowiek chciałby położyć się w tej trawie, tym <laughs> bardziej, że ledwo co żyje. No ale e, musimy być silniejsi. E, ruszam do sklepu muzycznego. Jest to część projektu, który planuję i który być może ujrzy światło dzienne, niektóry niebawem zobaczycie, a nawet usłyszycie. Powiem wam, że czuję się, jakbym szedł wieki. Doszedłem do Wenecji. Ale naprawdę czuję się bardzo słabo. Cały czas na Błoniach było super, potem szedłem przy urkliwej ulicy. I może to spaliny, może to maska, może to słońce, które mnie przypieka, ale jestem na granicy omdlenia. No ale kac jest karą. I Witotas tą karę zmniejsza na warunkowe, jak dobrze wiemy. <laughs> Na razie.
Krótki przerywnik, żeby pokazać wam, że planty są najlepsze. Jedna z moich ulubionych części Krakowa. Są po prostu piękne, majestatyczne, pięknie zalesione. Czuć, że tutaj jest temperaturka jest bardzo przyjemna. Ehm, zieloniutko, pogodnie się zdaje. Aktywni ludzie. O matko. Fajnie, fajnie. Kraków jest pięknym miastem. No nie, no to jest jakaś poezja. <laughs> O, życie jest piękne, świat jest piękny. Ma swoje momenty, tak czy siak. Nikt nie mówi, że będzie łatwo, ale pierwszy sklep muzyczny jest zamknięty. Pewnie dlatego, że jest sobota, jest drugiego maja. A nie ma informacji innym, czy będzie otwarty. Na pewno nie będzie zamknięty. Kurde, no nic, przejdę się, zobaczę. Siła. Kupiłem pędzel i białą farbę, żeby odświeżyć sufit w łazience. Jak się wprowadziłem do tego mieszkania, były zacieki na nim. No to pomyślałem sobie, że dlaczego miałbym się tym nie zająć, się trochę bardziej rozruszać. Bardzo miła pani sprzedawczyni, tylko chciała mi wcisnąć duży pędzel, a ja powiedziałem, że chcę mały. I ona e, mówi, mały? Mówię, rozmiar nie ma znaczenia i lubię długo malować. Zarumieniła się. <laughs> No. Jak ma się zwinny nadgarstek. <laughs> Dobra, nie, jest, skończ czegoś. Niestety drugi muzyczny zamknięty. Nie wiem, czego się spodziewałem dzisiaj. E, może w takim razie trzeci. Rozruszałem się trochę. Był taki moment, że nadal nie czuję się dobrze na żołądku. I nie mógłbym zjeść, nie bardzo jestem głodny, ale po prostu brakowało mi sił. Zdaje mi się, że w miarę jak idę, uwolniłem rezerwy glukozy z mięśni. Zdaje mi się, że tak to działa. I czuję się nieco lepiej, zjadłem jeszcze banana. Ale tak naprawdę to zjadłem sobie rosołek, taki porządny, maminy, domowy. Może jak znajdę jakąś knajpkę. No, ale nie to co u mamy, no <laughs> wiadomo. No dobra, wygląda na to, że w Starym Mieście jest jeszcze jeden sklep muzyczny, co całkiem nieźle się składa, bo będę miał po drodze idąc do domu. Także nie będę wracał komunikacją miejską, jeszcze trochę dam sobie więcej tego wysiłku, żeby się jeszcze bardziej rozruszać. Gdybym znalazł sklep muzyczny, to byłby najbardziej produktywny dzień, jaki miałem od tygodni. I wszystkie cele się do tej pory spełniają, ponieważ znalazłem e, rosołek i akurat nie jest wyszczególniony w menu, tam widać, tylko jest zupą dnia i akurat trafiłem. Jestem w domowe przysmaki. E, jedzenie serwuję oczywiście tylko na wynos, więc zaraz jak będzie gotowe sobie go wezmę. Pójdę na jakąś ławeczkę, może na błoniach albo plantach. Na plantach raczej, sorry. I tam sobie wsunę. No, Nie macie pojęcia, jak się na to cieszę. I znowu na plantach jest wspaniale i przepięknie, piękny dzień. I już mam swój rosołek. Także widzimy, że jest tutaj marcheweczka, wołowina, makaronik chyba świeżutki. I za co muszę pochwalić, ale urocze gołębie, za co muszę pochwalić tą restaurację, to to, że używają biodegradalnych e, miseczek i sztućców. O, urocze. Dobra, zobaczmy, czy rzeczywiście jest, smakuje tak dobrze, jak wygląda. Oj. Mm. Dobre, nie tak dobre jak mojej mamy, ale <laughs> o, tego mi było trzeba. Jakby Jezusek bosą stópką po gardle przeszedł i wszedł do żołądeczka. O! Będą się kochać. No, pojedzone już trochę czuję się lepiej. A taka ciekawostka, dokarmiałem te gołębie, które się trachały na tym filmie. I dokarmiałem je makaronem zupy, co jest bardzo ciężkie logistycznie, ale się udało. I samiec dał samicy jedzenie. I panowie, uczcie się z tego, tak? <laughs> To dobra, dobra życiowa rada. Poszukiwania trwają. Chodzę już chyba z trzy i pół godziny za tym, za jedną rzeczą. Byłem w tym sklepie muzycznym na Starym Mieście, ale tak jak przewidywałem, jest to sklep z koszulkami zespołów, płytami, niesamowita kolekcja, czterysta są winyle. Swego czasu przepracowałem osiem lat w barze rockowym, więc czułem się tam jak dziecko w cukierni. I fenomenalny sprzedawca, także jeżeli ktoś czuje klimat, no to gorąco polecam ten sklep. Jest chyba jedyny muzyczny na Starym Mieście, tam można łatwo znaleźć. Obiecałem, że kiedyś tam wrócę, ale na razie zakupy koszulek nie są moją misją. Za to sprzedawca skierował mnie w nieprzewidywalne miejsce, bo polecił mi pójść do Mediamarktu. Podobno tam znajdę to, czego szukam. I co? Niebawem zobaczycie.
O, jestem w Galerii Krakowskiej i jest to całkiem surrealistyczne. Są otwarte sklepy. Wiele przejść jest zablokowanych. Zdaje mi się, że Media... E, Ekspert? Nie. Jakiego sklepu ja szukam? Nie pamiętam już, ale zdaje mi się, że jest na dole. Tylko jakby się tam dostać. Wow. Strasznie dziwnie. Zwykle nie lubię takich miejsc. Świątynia Mamony. Taki gigantyczny moloch, zwykle zbyt przepełniony ludźmi. No ale jak mus, a teraz jest nawet urokliwie. Wyobrażam sobie, że tak by wyglądały centra handlowe po apokalipsie jakieś. No nic, idziemy. No, już na końcu widać mój cel. Media Markt. Wygląda na zamknięty, chyba że jest częściowo tylko zablokowane wejście, tak jak w wielu sklepach. No i nic, dzisiaj tak sobie dużo udało się załatwić. W poniedziałek ruszymy z pełną parą z projektem. Dowiecie się w następnym odcinku. Co troszkę Grzegorz knuje. Bonusowe nagranie. Właściwie to zakończenie. Muszę się wam do czegoś przyznać. Do tego, jaka melina mi się zrobiła przez to picie. Rozrobiłem sobie dwusetkę spirytusu z litrem soku pomarańczowego. Piłem to z, <laughs> ze słoika, półtorej litra. Normalnie rzadko mi się zdarza, zwykle piję piwo bezalkoholowe, nie wiem, coś wczoraj mi odwaliło. No ale mam kumulację naczyń brudnych już od jakiegoś czasu, podłoga wygląda fatalnie, cały czas coś mi się rozlewa, potem potem chodzę. E, no, mogłoby być, mogłoby być trochę czyściej. Także tak wyglądała kuchnia. W łazience śmierdzi, co bym mówił. Ech, brudna bielizna, miska przygotowana na wszelki wypadek, czyste pranie, którego nie poskładałem chyba od tygodnia. Kanapka, dwie nadgryziona i też na książce, no brzydko, Grzegorz, brzydko. Straszny barłóg, kurde. O, jeszcze do tego wypiłem dwa piwa i jeszcze soplicę wiśniową. Masakra. Dzisiejsza pizza po jutro zaraz sięgnę. Czuję taką potrzebę, aby wam to pokazać, żeby być szczerym z wami, też szczerym ze sobą, no bo nie ma się co oszukiwać, tak? Czasami człowiek ma problemy. Lepiej byłoby uniknąć takiego chlania, jeżeli to byłoby możliwe. Popracuję nad tym. Może ten projekt naprawi moje życie, może komuś też się jeszcze przyda. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, ale trzymajcie za mnie kciuki. To byłoby na tyle. Hejka.